Dostałem tutaj kwiaty od tych młodych obywateli. Dostałem już także piękne laurki. Pokażę je. Dziękuję. Dostałem też listy, które będę mógł przeczytać później. Ale przede wszystkim, szanowni państwo, chciałem serdecznie podziękować za to, że państwo zechcieli tutaj przyjść. Jestem naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. Jestem bardzo wdzięczny, dlatego że w takich miejscach jak Nakło, w takich miastach jak Nakło, naprawdę jest o czym rozmawiać. Jeśli chcemy rozmawiać o Polsce, a te wybory powinny być okazją do takiej rozmowy, poważnej rozmowy, to ta rozmowa szczególnie poważna powinna być tam, gdzie mamy do czynienia z wielkim nasileniem, ciągle trwającym wielkim nasileniem tych zjawisk, które musimy przezwyciężyć, które musimy przełamać. To jest piękne miasto. To jest miasto pięknej historii, założone jeszcze w tym sensie, że otrzymało prawa miejskie przez Władysława Łokietka, czyli XIV wiek, przełom w naszych dziejach, ponowne zjednoczenie naszego kraju po rozdrobnieniu dzielnicowym. Ale to jest jednocześnie miasto, w którym po dziś dzień mamy 22% bezrobotnych, czyli prawie dwa razy więcej niż w kraju, półtora razy więcej niż w tym województwie kujawsko-pomorskim. I to jest, proszę Państwa, zjawisko, które odnosi się do wielu takich miast w naszym kraju. A już to czepianie się pana Camerona, premiera Wielkiej Brytanii, o którym też słyszałem, tego zupełnie nie rozumiem. Czyżby jakieś kompleksy? Tej podobno światowej, europejskiej partii, no nie wydaje mi się, żeby tak było, ale zaczyna to tak wyglądać. Więc proszę tutaj o umiar. My mamy dobre stosunki, to tak przy okazji wyjaśniam, z brytyjskimi konserwatystami, one są całkowicie partnerskie. Ja bardzo, bardzo życzę, żeby podobne stosunki miała konkurencyjna partia z niemiecką CDU. Żeby to były też takie równe partnerskie stosunki. To będzie dobrze dla Polski.
Można to pokazać, skłaniając CDU, żeby głosowała za wspólną uchwałą Parlamentu Europejskiego zaproponowaną przez naszą partię, zaproponowaną też przez brytyjskich konserwatystów, żeby od 2013 roku dopłaty dla rolników w Europie były równe. Jeżeli Platforma skłoni do tego CDU, to będzie to oznaczało, że są rzeczywiście w partnerskich stosunkach. Jestem głęboko przekonany, że ten wybór, który przed nami w niedzielę, to jest wybór między taką koncepcją Polski, tą zimną koncepcją liberalną, która z całą pewnością, tak jak nigdzie na świecie, tak i w Polsce nie zapewni tego sukcesu, a koncepcją sprawdzoną w Europie, koncepcją państwa, narodu solidarnego, która taki sukces zapewnić może. I dlatego proszę wszystkich Państwa, i tych, którzy się już zdecydowali, i tych, którzy dopiero się zastanawiają. Idźcie na wybory i poprzyjcie mnie. Proszę Państwa, dziękuję.